Siemaneczko widzowie, z tej strony TomcioGaming i w dzisiejszym filmie pokażę wam, co się zmieniło Tomciowie oraz kto nowy dołączy na nie. To po pierwsze, już co nieco widzicie, co się zmieniło. To tak, po pierwsze zostawcie subika, po drugie zostawcie lajka, a po trzecie zostawcie komentarz o treści zmiany, a przypnę wam serduszko. I ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, i na start tu już widzimy tutaj, że tutaj powstała taka farma owiec. I tu mamy skrzyneczkę i w tej skrzynce jest wołowina, surowa baranina, sorki, baranina plus wełna, bo ja niedawno to zrobiłem. I ja tutaj mam tyle owiec na razie. Tu mam trochę szarych, czarną, trochę białych. Ja ich rozmnażam i zabijam co jakiś czas. Tak to się prezentuje, taka zagrodka, o. Dróżka taka jest do tego. Potem się zmieni na jakieś piaskowe albo inne takie. Dobra, idziemy teraz tutaj. To jest taki domek typu taki bardziej jak wioskowy, bo ja chcę zrobić tak, żeby tutaj te villagery mieszkały, więc znalazłem tam za górami, tam prosto, co się idzie tam. Znalazłem wioskę i stamtąd przyprowadzę villagerów łódką. Bo tutaj mamy rzekę i się dopływa łódką tam do tych villagerów. A o, koń się zrespił, dobra. I tutaj tak się wchodzi do tego domku, tak się prezentuje. W tym domku jest łóżeczko i crafting, jakby ktoś, kto dołączy do nas na Tomciowicę, żeby sobie miał, albo po prostu villagerzy, którzy będą. Tutaj jeszcze dorobimy dużo takich farem, typu takich, co zaraz zobaczycie. O, tutaj typu takich farem. Jeszcze zrobiłem farmę, nie wiem, czy w ostatnim filmie wam mówiłem, ale zrobiłem taką faremkę. Tutaj nie wiem, co jest w tej skrzynce, zaraz zobaczymy. No nie, nic nie ma, dobra. Tutaj jeszcze tam widzicie, że coś tam porobiłem, ale tutaj coś zamierzam dużo robić, jakiś wieżowiec albo coś tutaj zamierzam zrobić. Bo to jest tak pusto i coś bardzo chcę tutaj zrobić, bo to jest tak pusto i dlatego, żeby wypełnić tą przestrzeń. I tutaj mój domek, nic się chyba nie zmieniło, zaraz zobaczymy. Kuchenka stoi tak jak stoi, dywanik jest taki jak jest, ale zmienię go na niebieski. Tu się zmienił tylko enchanting. Dobudowałem enchanting i tutaj temu włożyłem do tego, czyli lapisu do enchantowania rzeczy. Tu jest taki stół do jakby przetworzenia potek, tworzenia potek, o. Tu mam 13 takich pyłów od blazów to się robi. Tu mamy kowadełko. Tu mamy ulepszenie, wyposażenie, czyli taki stół do ulepszenia. Tutaj mamy nasze itemki. Tutaj, o. I dobra, wychodzimy. To mój domek, tam na strychu nic się nie zmieniło, więc nie będę pokazywał. Dobra, zamykamy drzwiczki, o. Pyk, ładnie. I przechodzimy do tego domku. Pewnie się dziwicie, Czy coś się tutaj zmieniło? Otóż nie, ale wam chcę pokazać, że tutaj ta osoba, która tutaj mieszka, jeszcze tutaj w ogóle nic nie postawiła. O, tylko dywanik chyba doszedł, bo nie było go. W skrzyneczce nadal te same itemy. To jest w ogóle to samo, nic się nie zmieniło na razie w tym domku. O, w tym takim białym. Tu mamy taką fontannę zbudowaną na szybko. To jest taka najprostsza fontanna, potem się ją przerobi na lepszą. Na Żabkowie ostatnio robiliśmy na live'ie u Żabki. Robiliśmy lepszą taką fontannę i chcę, żeby Żabka tutaj zrobiła mi, bo ja nie umiem tych fontann robić, takich lepszych. Ona się tak prezentuje, no tak no, zwykle, nie? Zwyczajnie. Tutaj jest zejście do kopalni. Wcześniej zejście do kopalni było tam przy tej górze. Tam jak się wchodzi, o tutaj. To o, nie chcę tutaj. O tutaj jak się wchodzi do tej góry, to tam było. Dobra, wracamy i pokażę wam tam tą kopalnię profesjonalną tym razem, bo to jest takie zejście lepsze. To jest taki mini, taka budka. Fajna taka budka jest. I tutaj jest wejście takie o, żeby tutaj, nie wiem, bo czasami tak się zdarza, że jakiś zombiak może po drabinie wchodzić, żeby po prostu nie zlagowało jakby go, żeby nie ulepszy, żeby nie wyszedł po prostu stąd. Bo tutaj dobrze, że nie ma tutaj zombiaków, bo tyle my tak robimy, że od razu jak zapada noc, to idziemy spać, nie czekamy długo. I tak, trzeba jeszcze tutaj porozświetlać tą wioskę, jak wiadomo. Tutaj jest portalik, tu jest tablica taka ogłoszeń. I na tej tablicy jest napisane tablica ogłoszeń, na razie nikt nie ma żadnego ogłoszenia i ona się prezentuje tak. Jak chcecie, widzowie, to możecie dawać pomysły na nią i na portal, bo tak na razie go udekorowałem. Z tej strony chyba też nic nie ma, nie, nie ma. A tu widzowie, planujemy zbudować port. I nie bez przyczyny mówię planujemy, bo my jesteśmy w dwójkę tutaj na razie. I plus ta osoba, co ma ten biały domek, nie wiem, kto to jest. I tak, nie wiem, czy ta... I miałem powiedzieć, na wstępie mówiłem, że powiem wam, kiedy ta osoba dołączy oficjalnie. I nie wiem tak zbytnio. Jak będzie chciała, to nagram z nią na szybko film i dołączy. Tu chyba też nic nie zmieniło, że chyba nie ma czasu tylko gra na swoim serwerze. Ukośnik świecie, o. Zaraz zobaczymy, czy się... Nie, to się nic nie zmieniło. To jest tak samo nadal. Dobra, ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie tego filmu. Dziękuję wam serdecznie i cześć.